Morze, które nas otacza, kryje w swych głębinach wiele sekretów. Wywiera ono ogromny wpływ na życie każdej istoty lądowej, bez względu na obszar jej zamieszkania. Wpływa na klimat i pomaga w kształtowaniu atmosfery, dzięki której wszyscy oddychamy. Ochrona morza i zamieszkującego je życia ma decydujące znaczenie dla obecnych i przyszłych pokoleń. Morze jest bogatym źródłem pokarmu i minerałów, w którym od wielu stuleci bujnie rozwija się życie. Ale jego głębiny kryją coś więcej, tajemnicę lepszego zdrowia i długowieczności, z której możemy skorzystać także my, istoty żyjące na lądzie. Przez tysiąclecia morze tworzyło, warstwa po warstwie, pokłady piasku koralowego bogatego w minerały. Kiedy koral umiera, jest porywany przez morze, aby ostatecznie spocząć na jego dnie. Tu nawarstwia się przez stulecia, by po zwietrzeniu i wzbogaceniu przeistoczyć się w skamieniały piasek koralowy. To właśnie w tym miejscu rozpoczyna się historia Marine Coral Company, począwszy od liczących tysiąclecia warstw dna morskiego, kończąc na szklance wody w twojej ręce i na twoim własnym organizmie. Wśród krystalicznych wód japońskiego archipelagu Nansei leży grupa starożytnych wysp, znana dzisiaj jako Okinawa. Można tam podziwiać jedne z najwspanialszych i najbardziej urodzajnych raf koralowych na świecie. Wyspy Okinawa, zachwycające pięknymi kolorami i fantastyczną różnorodnością form życia morskiego, stanowią pozostałość starożytnych raf koralowych, które nawarstwiały się przez wieki, tworząc duży ląd. Wielu mieszkańców tych terenów cieszy się wspaniałym zdrowiem. Mieszkają, bawią się i pracują nad brzegiem morza, korzystając z jego dobrodziejstw, prowadząc własne gospodarstwa i jedząc wytwarzaną przez siebie żywność. Badania prowadzone wśród tych ludzi dowodzą, że nie tylko żyją oni dłużej niż ktokolwiek inny na świecie, ale również rzadziej cierpią na raka, choroby serca, cukrzycę, artretyzm oraz inne choroby zwyrodnieniowe. Jakość ich życia w podeszłym wieku wydaje się być lepsza niż gdziekolwiek indziej na świecie. Wielu ludzi zamieszkujących długowieczne wioski na Okinawie ma od osiemdziesięciu do stu piętnastu lat. Większość z tutejszych mieszkańców prowadzi aktywne oraz pełne satysfakcji życie z dala od powodujących inwalidztwo chorób spotykanych w większości społeczeństw na całym świecie.
心心臓。
W naszej społeczności mamy najniższy współczynnik umieralności na raka i choroby serca. Jestem zdrowa i prowadzę aktywne życie. Wielu naukowców i lekarzy przyjechało na wyspę, aby zgłębić sekrety zdrowia i długowieczności tych ludzi. Odkryli oni, że źródłem dobrego zdrowia mieszkańców Okinawy nie są jedynie forsowne ćwiczenia fizyczne czy zdrowa dieta. Podstawą okazuje się być woda, którą piją.
Takiej wody, jaką piją wyspiarze, nie można znaleźć nigdzie indziej na świecie. Kiedy pada deszcz, woda przesącza się przez archaiczne pokłady koralu, pobierając z nich minerały i inne elementy, które wzbogacają ją w wapń oraz magnez. Nawet w dzisiejszych czasach ludzie mogą czerpać wodę pitną z naturalnych źródeł, jak te na Okinawie. Woda ta nie jest oczyszczona, ale zdatna do picia.
This is a mountain, part of the mountain, the uh, coral reef, reef coral, and water's coming through.
To jest część góry, rafy koralowej, przez którą przepływa woda. Obecnie wiele domów na Okinawie posiada swój własny system zbierania wody na dachu, zawierający filtry koralowe. Większość mieszkańców Okinawy, bez względu na to, gdzie mieszkają, pije wodę przefiltrowaną przez koral. Kiedy właściwości wody koralowej zostały potwierdzone przez naukowców, Susumu Uehara chciał znaleźć sposób, aby umożliwić dostęp do tej wody wszystkim ludziom na świecie. Jego pomysł zrodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Prosty woreczek do przechowywania koralu. Dzięki jego pionierskim pomysłom miliony ludzi na świecie cieszą się teraz wspaniałą wodą, a Marine Coral Company mogła zaistnieć. To on wynalazł ten wspaniały woreczek, którego używamy już od wielu lat i z którego jesteśmy tak bardzo zadowoleni.
He invented this wonderful bag, uh, which we are using for so many years, and we are so happy with it. Uh, it's wonderful that invention is.
On jest wspaniały. Ten wynalazek jest wspaniały.
For the first time in history, and in the entire world, I set up a plant for coral products to bring the benefits to the rest of the world making the best use of the latest technology engineering.
Po raz pierwszy w historii, jako pierwszy na świecie, zbudowałem fabrykę produktów z koralu, aby przynieść korzyść reszcie świata, posługując się najnowszymi osiągnięciami techniki i inżynierii. Mogę chyba powiedzieć, że jestem pionierem w tej dziedzinie.
And I think I am a pioneer in that particular respect.
Od samego początku japoński rząd miał wyłączność na wydobycie archaicznego koralu na Okinawie. Ten nieszkodliwy dla środowiska naturalnego proces nie wpływa negatywnie na wzrost nowych korali oraz zapewnia Marine Coral Company oraz innym firmom zajmującym się koralem materiał do wyrobu produktów przeznaczonych dla odbiorców na całym świecie. Kiedy surowiec zostanie starannie wyselekcjonowany, Marine Coral Company transportuje materiał do swojej fabryki w Takasaki w Japonii. Tutaj przeprowadza się chronione patentem procesy czyszczenia i suszenia, które wyróżniają tę firmę pośród innych firm zajmujących się wytwórstwem produktów z koralowiny oraz gwarantują, że koral jest czysty i bez żadnych domieszek.
The coral must be cleansed very, very carefully so that that porosity can absorb impurities from drinking water.
Koral musi zostać oczyszczony niezwykle dokładnie, tak aby jego porowatość mogła pochłaniać zanieczyszczenia z wody pitnej. Po prawie dwudziestu latach badań naukowcy odkryli, że niewielkie ilości koralu z Okinawy dodane do jakiegokolwiek płynu mogą mieć znaczący wpływ na nasz organizm. Coral Mine jest dostępny w wygodnych, jednogramowych torebkach, których zawartość można dodać do półtora litra czystej wody.
Woda jest najważniejszą substancją podtrzymującą ludzkie życie. Nasze ciało składa się w siedemdziesięciu procentach z wody, natomiast zawartość wody we krwi to aż dziewięćdziesiąt procent. Krew odpowiada za transport substancji odżywczych do każdej żyjącej komórki. Przeciętny człowiek w normalnych warunkach potrzebuje od półtora do trzech litrów wody dziennie. Niestety ze względu na zanieczyszczenie, użycie pestycydów oraz kwaśne deszcze, stan światowych zapasów wody gwałtownie się pogarsza. Obecnie w wodzie bardzo często można znaleźć szkodliwe dla nas substancje, takie jak chloroform, azotany, kadm i aluminium. Te zanieczyszczenia pochodzą z odpadów przemysłowych, rolnictwa oraz kanałów ściekowych i przedostają się do zasobów wody pitnej, dopływającej do prawie każdego domu na świecie. Ta prosta prezentacja pokaże, w jaki sposób woda koralowa może pomóc oczyścić powszechnie wykorzystywaną wodę pitną. Woda pitna w Twojej okolicy może zawierać niewielkie ilości chloru, ale wciąż ma niskie pH i wysoki poziom kwasowości. Aby walczyć z chorobami, nasz organizm potrzebuje wody o wysokim pH. W celu ukazania, jak ważna dla życia jest odpowiednio zbilansowana woda, wystarczy wspomnieć, że kraby umierają w wodzie o pH równym sześć, ryby przy pH równym trzy, a wszelkie życie ustaje, gdy poziom pH wynosi dwa i pół. Czołowi biochemicy i fizjolodzy uznali właściwy poziom pH oraz równowagę kwasowo-zasadową za najważniejsze aspekty dla zrównoważonego i zdrowego organizmu. Już chińskie dokumenty pochodzące z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku wskazują na skamieniały koral jako uzupełnienie diety. Połączenie pierwiastków w skamieniałym koralu jest bardzo silnie zasadowe o pH prawie identycznym z pH ludzkiej krwi i morskiej wody. Coral Mine zwiększa pH wody i czyni ją bardziej zasadową. Coral Mine neutralizuje również wszelkie zanieczyszczenia znajdujące się w wodzie oraz wzbogaca ją w ważne minerały i wapń, które są często usuwane podczas oczyszczania w lokalnej stacji uzdatniania wody. Nawet woda zanieczyszczona chlorem, bakteriami, glonami, metalami ciężkimi i fluorkami może zostać oczyszczona przy pomocy Coral Mine.
We must guard ourselves
Musimy się chronić przed tymi zanieczyszczeniami, pijąc najlepszą wodę oczyszczoną dzięki Coral Mine.
by drinking made by coral products, Coral Mine.
Większość ludzi rozumie niebezpieczeństwo, jakie stanowi dla zdrowia chlor, obecny w prawie każdym miejskim wodociągu, ale jednocześnie nie zdają sobie oni sprawy z tego, że jak wykazały ostatnie badania, chlorowana woda doprowadzona do wrzenia niesie ze sobą jeszcze większe niebezpieczeństwo.
Coral Mine można zastosować na mnóstwo różnych sposobów. Wielu ludzi oczyszcza wodę przy użyciu Coral Mine, zanim zostanie podgrzana. Owoce i warzywa również mogą być płukane w Coral Mine. Woda na herbatę jest oczyszczona przed gotowaniem. Z wody Coral Mine można zrobić nawet kostki lodu. Obecnie miliony ludzi na całym świecie codziennie używają tego wspaniałego produktu. Picie wody Coral Mine ma decydujący wpływ na ich zdrowie. Mieszkańcy wielu krajów odkrywają właściwości zdrowotne Coral Mine. Inne źródła koralu posłużyły do rekonstrukcji kości. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Toronto w Kanadzie powstała firma Coral Club International. Autorem tego nowego sukcesu jest Leonid Lab, biznesmen z krwi i kości, ale również osoba niezwykle przyjazna ludziom. Wierzy on, że łącząc ze sobą te dwie silne cechy, można przynieść wiele korzyści ludziom na całym świecie. Jego marzenie spełniło się już dla milionów mieszkańców naszej planety. W ostatnich dziesięciu latach tysiące ludzi na całym świecie przyłączyło się do Coral Club International. Obecnie firma ta prowadzi swoje interesy w ponad dwudziestu krajach. Dzięki niezwykłym właściwościom Coral Mine każdego roku Coral Club pomaga poprawić zdrowie coraz większej liczby osób. Leonid Lab w dalszym ciągu jest tytanem pracy, ponieważ dla niego praca to coś więcej niż wykonywanie zadań przypisanych do konkretnego stanowiska. To jego ulubione zajęcie. W pracy jest on zawsze niezwykle kreatywny. Zainspirowany nowymi pomysłami, możliwościami oraz wyzwaniami motywuje swoich współpracowników. Leonid przyłączył się do Susumu Uehary, by móc zapewnić dostęp do Coral Mine ludziom na całym świecie. Z przekonaniem i zaangażowaniem w dalszym ciągu inspiruje swoich współpracowników do tego, aby byli twardzi i nieustępliwi w dążeniu do celu. Leonid Lab stworzył razem ze swoimi przyjaciółmi i współpracownikami niezwykle silną grupę ludzi pragnących zmienić otaczający nas świat w piękniejsze miejsce.
Destiny has brought us together.
Los połączył nasze drogi.
I saw in him a firm conviction, and a superb sense of mission to bring all the benefits and blessings of coral products to the rest of the world, to every corner of the world.
Zobaczyłem w jego firmie przekonanie, zaangażowanie oraz niezwykłe poczucie misji, której celem jest ofiarowanie reszcie świata dobrodziejstwa płynącego z produktów koralowych.
He believes in me, I believe in him.
On wierzy we mnie, a ja wierzę w niego.
That makes our relationship very tight.
To czyni naszą relację tak silną. Ja chcę konsekwencji, dobrej jakości, dobrych relacji i wszystko to dostaję od Susumu Uehary.
I want consistency, good quality, good relationship, which I got everything of this I got from Susumu Uehara.
Dzięki wspólnej pracy Coral Mine staje się dominującą marką i źródłem odżywczego koralu na całym świecie.
Model dystrybucji Coral Mine wśród klientów został opracowany przez Leonida Lapa i Coral Club. Delikatny sposób suszenia, podgrzewania oraz sterylizacji koralu odkrył Susumu Uehara i Marine Coral. Dzięki temu, że połączyli oni swoje wysiłki, jakość Coral Mine dotrze do każdego zakątka świata. Istnieje starożytna japońska przepowiednia, która mówi: z morza wokół Okinawy wyłoni się skarb, który obdarzy szczęściem wszystkich ludzi na świecie. Woda Coral Mine, wzbogacona minerałami, podniośle nazywana mlekiem oceanu, może być właśnie tym, czego potrzebuje twoje ciało. Pomaga ona odzyskać twojemu organizmowi jego właściwe P H, wspomaga twój system odpornościowy oraz pozwala prowadzić pełne wigoru, aktywne życie. Leonid, uważam i jestem absolutnie pewien, że ten produkt należy się ludziom i chcielibyśmy dotrzeć z nim do wszystkich.
I believe that and definitely the, the product belongs to people. We want to get that Our vision is to reach everyone globe that the benefit and
Chcielibyśmy, aby dobrodziejstwo naszych produktów z koralu stało się dostępne dla wszystkich ludzi na naszej planecie.
products.
Począwszy od liczących sobie tysiąclecia warstw dna morskiego, kończąc na szklance wody w twojej ręce, na twoim własnym organizmie, Coral Mine to najlepszy wybór dla ulepszenia wody pitnej. Życie zatacza swój krąg z Coral Mine.